Magdalena Pecka, dzień dobry. Czas na prognozę pogody. W kolejnych dniach nadal docierać będzie do nas łagodniejsze powietrze, lecz na horyzoncie widzimy ochłodzenie. Zapraszam na szczegóły. Nadchodząca noc z dużym zachmurzeniem na północnym wschodzie. W wielu miejscach możliwe przejaśnienia, lecz później utworzą się mgły i mgły marznące. Uwaga, na drogach może być ślisko. Temperatura minimalna od -2 do 3 stopni. Większe spadki temperatury w kotlinach górskich, a silniejszy wiatr nad morzem. Jutro początek dnia jeszcze miejscami z mgłami. W ciągu dnia więcej chmur na północy i na wschodzie. Poza tym słonecznie, zachmurzenie do umiarkowanego. W najcieplejszym momencie dnia na termometrach zobaczymy od 3 stopni na Podlasiu do 7-8 miejscami w regionach zachodnich. W piątek do Polski zbliżać się będzie strefa frontu atmosferycznego. Dzień i jeszcze prawie w całym kraju pogodny i słoneczny. Dopiero wieczorem popada na Nizinie Szczecińskiej. Mocniejszy wiatr na wybrzeżu, ciepło od 5 do 9 stopni. Natomiast w sobotę opady słabego deszczu występować będą miejscami w pasie od Pomorza Gdańskiego po ziemię lubuską. Najcieplej na Dolnym Śląsku do 8 stopni. Początek nadchodzącego tygodnia będzie również ciepły. Dopiero w drugiej jego połowie zrobi się chłodniej. O pogodzie na teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu miłego popołudnia. Do zobaczenia.